Siema, z tej strony ja, Hont, i dzisiaj pokażę wam, jak odebrać darmowy kilof, yy, czyli piętnasty prezent. Dostaliśmy go dla, dlatego, wszyscy gracze Fortnite dostali go dlatego, dla, dlatego, bo, bo kiedyś tam Fortnite w ogóle nie działał. I patrzcie, tutaj jest szafka, wchodzimy w szafkę, kilofy i tutaj jest grzybowy półksiężyc. Ja go mam. Ja go mam. Ale właśnie tak samo trzeba go odebrać. Wejść w szafkę, yy, kliknąć w kilofy i tutaj będzie jedynka. Ka, lub jak macie więcej nowych kilofów, to, to więcej niż jeden. Ale że tutaj będzie znaczek, że jest. I pokażę wam nowy ten kilof i jak na niego naklikniecie, to wam się taki kilof odblokuje.